Arkadiusz Jakubik, jestem chory na Polskę. Nowy aktora wzbudza skrajne emocje. Arkadiusz Jakubik wiekszosci widzów znany jest przede wszystkim jako aktor filmowy i teatralny. Tymczasem artysta spełnia się również jako muzyk. Jest zalozycielem oraz piosenkarzem zespolu Dr. Misio. Ostatnio do sieci trafił najnowszy teledysk grupy do piosenki Jestem chory na Polskę. Mocno polityczny utwór przedstawia stosunek Arkadiusza Jakubika do patriotyzmu. Dość kontrowersyjny teledysk, w którym piosenkarz występuje ubrany w kaftan, zbiera skrajne recenzje. Okazuje się, że pomysł na tę piosenkę kiełkował w głowie Arkadiusza Jakubika bardzo długo. Wszystko zaczęło się na jesieni 2021 roku. Strajk kobiet był pierwszym bodźcem, który zachęcił aktora do działania. Z żona poszliśmy na strajk. Przelała się czara goryczy i pomyślałem sobie, mam dość tego, co się dzieje w Polsce. Irytuje mnie to, co robi władza. Najgorsze jest to, że wchodzi mi na własne podwórko. Wchodzi mi do mojego luska i mówi mi, kogo mam kochać i jak to robić, mówi aktor w wywiadzie dla Interii. Arkadiusz Jakubik w długiej rozmowie z Katarzyna Zdanowicz podkreślił, że zależało mu na tym, aby teledysk do jego nowej piosenki był odrobinę humorystyczny. Jego zdaniem to właśnie humor jest najlepszym sposobem na walkę z obecną sytuacją polityczna w kraju. Arkadiusz Jakubik nie ukrywa swojego sprzeciwu wobec sytuacji panującej obecnie w Polsce. Choć nie powiedział, co dokładnie przeszkadza mu w obowiązującym ustroju, można odnieść wrażenie, że chciałby gruntownych zmian na scenie politycznej. Tak sobie pomyślałem, że ten śmiech jest chyba takim najlepszym lekarstwem na to, co się dzisiaj dzieje. Bo jak złapiemy ten dystans, jak zaczniemy się śmiać z samych siebie, z tego co się dzieje, to to jest chyba najlepsze lekarstwo. I wtedy dopiero zdamy sobie sprawę, jakimi wszyscy jesteśmy kretynami, że daliśmy się wciągnąć politykom i mediom w tę wojnę polsko-polska, mówił Arkadiusz Jakubik podczas wizyty w studiu Katarzyny Zdanowicz. Arkadiusz Jakubik zasłynął na tle innych gwiazd niesamowitym przygotowaniem do wieczności. Aktor wyznał jakiś czas temu, że od paru lat jest właścicielem kwatery na cmentarzu, w której w przyszłości spocznie. Okazuje się, że do zadbania o sprawy ostateczne skłonili go nieprzewidywalne koleje życia. Zmarłej mamie Arkadiusza Jakubika bardzo zależało na tym, aby prochy jej męża zostały przeniesione na cmentarz położony na jednej z podwarszawskich wsi. Gdy udała się w tej sprawie do miejscowego księdza, ten zareagował w niespodziewany sposób.
Duchowny był dość niechętnie nastawiony do jej syna Arkadiusza Jakubika, czego zupełnie nie ukrywal. Określił go nawet mianem antychrysta. Ksiądz nie chciał dopuścić do zakupu kwatery na pobliskim cmentarzu, dlatego zadal zaporowej ceny. Arkadiusz Jakubik nie zamierzał jednak zrezygnować i zapłacił dokładnie tyle, ile zadał duchowny. Najpierw w grobie spoczęły prochy jego ojca, a w późniejszym czasie także jego mamy. Po śmierci mamy dostał propozycję poszerzenia grobu tak, aby w przyszłości mogli w nim spocząć również ciała jego i jego najbliższych. Dotarło do mnie, że wtedy zostałem prawdziwym mężczyzna. Bo prawdziwy mężczyzna ma nie tylko posadzić drzewo, wybudować dom, splodzić syna, ale jeszcze mieć kwaterę na cmentarzu. I wtedy wszystko jest ogarnięte. Pozamykane. I to jest ta nasza ostatnia stacja, podsumował Arkadiusz Jakubik w rozmowie z Katarzyna Zdanowicz.